Ale wiem, że życie w taki sposób nie jest łatwe. Często egoizm próbuje przemawiać głośniej, duma dzieli, a urazy tworzą bariery. Dlatego chcę ci przypomnieć, przebaczaj. Nie ma prawdziwej wspólnoty bez przebaczenia. Tak jak ja przebaczyłem tobie, tak i ty przebaczaj innym. Czy pamiętasz, co powiedziałem na krzyżu? Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To przykład, który chcę, abyś naśladował. Ponadto praktykuj dobroć z czystym sercem, nie szukając nagród ani uznania. Nauczałem, kiedy dajesz jałmużnę, niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa. Mateusz trzy trzy. W ten sposób twoja dobroć stanie się autentycznym wyrazem Bożej miłości. Każdy drobny akt dobroci jest jak ziarno zasiane na żyznej ziemi. We właściwym czasie wyda owoce, które nakarmią wielu. Dziecko, wspólnota to nie tylko relacja między tobą a twoimi braćmi, ale również między tobą a mną. Pragnę być u twego boku każdego dnia, pragnę słyszeć twój głos, czuć twoje oddanie i dzielić twoje chwile. Czy pamiętasz, kiedy powiedziałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata? To moja wieczna obietnica. Dlatego szukaj dobroci, która pochodzi ode mnie. Jest to niewyczerpane źródło, rzeka wód żywych, która wypływa z tronu Boga. Kiedy łączysz się ze mną, twoje działania przestają być tylko ludzkie i zaczynają odzwierciedlać niebo. Stajesz się kanałem błogosławieństwa, narzędziem królestwa, niosącym światło tam, gdzie jest ciemność i nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz. Umiłowane dziecko, dziś pragnę przemówić do twojego serca o czymś, co jest niezbędne, aby żyć w pełni, czymś, co przemienia życie, jednoczy serca i objawia Królestwo Boże tu na ziemi, życie we wspólnocie. Od samego początku mój Ojciec stworzył człowieka, aby żył we wspólnocie. Nie zostaliśmy stworzeni, aby iść samotnie, ale aby wspólnie kroczyć tą drogą, wspierając się nawzajem miłością. Sam powiedziałem, gdzie dwaj albo trzej są zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród nich. To nie jest tylko obietnica, to wezwanie do jedności, do prawdziwej wspólnoty, która odzwierciedla dobroć Boga. Dobroć jest więzią, która jednoczy serca we wspólnocie. Kiedy czynisz dobro, ukazujesz charakter mojego Ojca, który jest miłosierny, współczujący i pełen łaski. Czyż nie tego nauczałem, mówiąc, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Mateusz pięć siedem. Każdy akt dobroci, który ofiarujesz, rozświetla świat i przynosi pociechę udręczonym sercom. Chcę, abyś zrozumiał, dziecko, życie we wspólnocie to coś więcej niż tylko fizyczna obecność, to duchowa jedność. To dzielenie się wiarą, wyzwaniami, radościami i smutkami. Spójrz, jak żyli pierwsi uczniowie. Wszyscy wierzący byli razem i mieli wszystko wspólne. Sprzedawali swoje posiadłości i dobra i rozdzielali je wszystkim według potrzeb. Dzieje apostolskie dwa, czterdzieści cztery.
Taka była istota braterskiej miłości. Chcę, abyś pamiętał również o wdzięczności. Wdzięczność jednoczy serca, burzy bariery i wzmacnia wspólnotę. Jak napisano, we wszystkim dziękujcie, albowiem taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Dziękuj za ludzi, którzy kroczą u Twego boku, za możliwości czynienia dobra i za błogosławieństwa, które zsyłam na Twoje życie. Dziecko, jeśli pragniesz żyć we wspólnocie i dobroci, zacznij dzisiaj. Rozejrzyj się wokół. Kto potrzebuje Twojego uścisku, Twojego przebaczenia, Twojego wsparcia? Nie czekaj na idealny moment, bo nigdy nie nadejdzie. Kochaj teraz, przebaczaj teraz, bądź dobry teraz. I pamiętaj, jestem z Tobą. Zawsze będę u Twego boku, aby Cię prowadzić, wzmacniać i napełniać miłością. Nie jesteś sam w tej drodze. Jestem pasterzem, który troszczy się o owce, wiernym przyjacielem, który nigdy nie opuszcza. Przyjdź do mnie, umiłowane dziecko, a ja nauczę cię, jak żyć we wspólnocie. Napełnię cię dobrocią i uczynię z ciebie źródło światła dla tego świata. Jak powiedział apostoł Paweł, niech słowo Chrystusa mieszka w was obficie. Pouczajcie się i napominajcie wzajemnie z całą mądrością, śpiewając psalmy, hymny i pieśni duchowe, z wdzięcznością w waszych sercach wobec Boga. Teraz pytam cię, czy przyjmujesz wezwanie, aby żyć życiem wspólnoty i dobroci? Czy jesteś gotów być przedłużeniem mojej miłości w tym świecie? Oddaj się mnie, a razem przemienimy życie, przywrócimy relacje i zbudujemy Królestwo Boże tu na ziemi. Kocham cię, moje dziecko. Zawsze cię kochałem i zawsze będę cię kochać. Zaufaj mi, idź za moimi krokami i nigdy nie rezygnuj z drogi dobroci i wspólnoty. To jest cel, dla którego zostałeś stworzony. Idź i bądź światłem. Amen.